Chcesz wiedzieć, co naprawdę powiedzieli? Subskrybuj teraz.
Z samego raportu o stanie województwa pomorskiego wynika, na jakim poziomie jest psychiatria i dla dorosłych, i dla dzieci, także położnictwo i jakie jest wysycenie pielęgniarkami w naszym województwie. Dowiadujemy się, że właśnie w województwie, gdzie tak naprawdę te szpitale psychiatryczne podlegają pod województwo pomorskie, ja zacytuję właśnie treść raportu o stanie województwa, która dokładnie odnosi się do tego wątku. W 2023 roku liczba lekarzy w przeliczeniu na 10 tysięcy ludności to 36,8, była nieznacznie niższa niż średnio w kraju. Z kolei liczba pielęgniarek i położnych przypadająca na 10 tysięcy ludności wyniosła 52, co uplasowało region na ostatniej pozycji wśród województw. Zarówno jeśli idzie o psychiatrię dziecięcą, jak i ilość niezbędnej kadry pielęgniarskiej, w szpitalach należących do województwa pomorskiego w Pomorskiem jest najgorzej w Polsce. O tym też mówią artykuły w mediach, tak jak na przykład trójmiasto.pl informuje o tym, że zarówno dzieci, młodzież, jak i dorośli mają problem z dostaniem się do psychiatry na Pomorzu. Potrafią oczekiwać nawet po kilka lat. Średnie oczekiwania to jest rok, szanowni państwo. Jeżeli się dostaną, no to znowu muszą zmagać się z kolejnym problemem, jakim jest po prostu przeludnienie. Tych pacjentów jest zbyt wielu, łóżka są dostawiane, stanowi to po prostu niebezpieczeństwo dla naszych dzieci. Problem polega także na tym, że tych pielęgniarek i położnych na Pomorzu mamy też bardzo mało. Jesteśmy ostatni. Chcemy, żeby też ta dzietność była większa, ale kobiety muszą czuć się zaopiekowane, muszą wiedzieć, że trafią do odpowiedniej kadry, która będzie w stanie się nimi zająć. Proszę tylko, już od razu zaznaczę, że proszę nie tłumaczyć tego poprzednimi rządami, bo państwo rządzicie już prawie 2 lata. Ten rząd nie przeprowadził jeszcze żadnej próby zmiany systemu zdrowia w Polsce. Także nie został przedstawiony żadny projekt ustawy do Sejmu. Pani minister Leszczyna doprowadziła do tego, że mamy już w systemie zdrowia braki finansowe pod postacią prawie 30 miliardów złotych. Tyle, że to nie zwalnia władz województwa od działania, bo tak jak wspomniałam, te szpitale psychiatryczne podlegają pod województwo pomorskie. I w związku z tym, panie marszałku, może zamiast wydawać środki na rzeczy moim zdaniem zupełnie niepotrzebne, tak jak na przykład budowa, stworzenie lasu w kościele świętego Jana, może zajmijmy się bezpieczeństwem naszych dzieci. No i żebym nie zapomniała, jest pan też przewodniczącym Platformy Obywatelskiej na Pomorzu. W związku z tym, co z tymi 3 miliardami, które miały być przesunięte z TVP właśnie na psychiatrię dziecięcą?
Polityka bez cięć, bez komentarzy. Tylko fakty.